Przede wszystkim gratuluję nagrody. To chyba jest najważniejsza za ten film.
Dzięki.
<laughs> Orzeł.
Nie wiem, czy najważniejsza, to jest super. Dostałem nagrodę w Gdyni, dostałem nagrodę tutaj i jeszcze na kilku innych festiwalach i każda przynosi mnóstwo radości.
2 miliony widzów w kinach. Skąd taki fenomen filmu Bogowie?
Nie mam pojęcia, w Gdyni byłem najbardziej zaskoczony, znaczy, przepraszam, nie potrafię dokładnie pokazać punktów, jakby, po których odpowiedź będzie jasna, natomiast w Gdyni byłem najbardziej zaskoczony takim odbiorem, że to bardzo dobry film i on jest troszeczkę, tak Tomasz Raczek mi powiedział, ku pokrzepieniu serc i to jest po prostu dużo dobra wokół tego filmu się stworzyło. Jestem też w stałym kontakcie z profesorem Zembalą, który mówi, że zainteresowanie wzrosło, że po prostu dobre rzeczy się dzieją, więc tym bardziej się cieszę, że mogłem uczestniczyć w tym zjawisku i że, nie wiem, że w tym zjawisku mogłem zagrać główną rolę.
No właśnie, nawet za granicą ten film cieszył się dosyć dużą popularnością. Słyszałem, że był hitem w Anglii na przykład, co też już jest fenomenem samym w sobie.
Tak, czytałem taką recenzję, która jakby najwięcej mi <laughs> przysporzyła radości. Ten wysoki, charyzmatyczny Polak w tym dziwnym zielonym samochodzie, że niby, że okej.
A miałeś jakiś odzew z zagranicy na przykład? Czy są jakieś szanse na otwarcie rynków zagranicznych?
W sensie jakim? Nie wiem, wiem, że w kilku krajach był ten film w kinach, ale jakby nie mam jakiegoś większego zainteresowania.
Dla ciebie na przykład.
To znaczy nikt też nie zadzwonił z jakąś specjalną informacją, więc pewnie nic spektakularnego się nie wydarzyło. Po prostu zanotowano, że w jakimś kraju europejskim powstał fajny film. W Polsce.
A interesuje cię kariera zagraniczna w ogóle?
Myślę po polsku i jeśli używam jakiegokolwiek innego języka, muszę sobie w głowie przetłumaczyć na inny język, a więc nie mam w zasadzie żadnego języka nie znam tak, żeby myśleć w tym języku, a to jest już spore ograniczenie. Bardzo się cieszę, że jestem tutaj i no jestem tu dopiero od 10 lat, tak naprawdę czuję się młodym gościem jeszcze.
A trzy najważniejsze role dla ciebie?
Najważniejsze?
Tak, do tej pory.
Każde jest jakimś doświadczeniem, nawet te najbardziej nieudane są doświadczeniem i no nie, no, Skazany, Eratum i Bogowie, to są te trzy takie główne filmy.
Teraz jest w kinach Disco Polo. Co sądzisz o tym filmie? Ma bardzo dobre recenzje. Jak się grało w tym filmie?
Recenzje są rozpięte, od druzgoczących do bardzo dobrych, tak, bo czytałem też druzgoczące i to chyba dobrze, bo temu filmowi raczej nie można zarzucić jakiejś łatwiej, lekkiej pracy. To jest skończona propozycja od A do Z, jakby nie, to niezależnie od wrażliwości, odbioru, czy ktoś kupił konwencję, czy ktoś nie kupił, jest to po prostu kawał roboty i to widać na tym ekranie. Bardzo to było ciekawe doświadczenie, po prostu, bardzo. Taki komiks filmowy, niezwykłe.
Łatwo jest tak przeskakiwać z roli do roli, bo ja nie wiem, jak to było, czy po Bogach właśnie zagrałeś w tym filmie, czy on był wcześniej.
Nie, Bogów skończyłem w listopadzie, a w lipcu zacząłem Disco Polo, tak? Także to jest dużo czasu, to jest ponad pół roku.
A w jakich rolach się lepiej czujesz, dramatycznych czy komediowych?
No jak jest za dużo komedii, no to człowiek tęskni za dramatem, ale też dobra komedia jest rzadkością, to znaczy scenariusz dobrej komedii, więc nie wiem, no jak jest, no i to, i to, no staram się. I Szekspir, i Czechow pisali i dramaty, i komedie. No, byłbym dziwnym aktorem, gdybym nagle stronił od jednego z tych gatunków. Chciałbym się spełnić w każdym. Jakby, i uważam, że obowiązkiem każdego aktora jest jakby dążenie do próby, do jakby samorealizowania się w obydwu gatunkach.
Czy spotykasz się z jakimiś opiniami takimi, powiedzmy, w cudzysłowie z ulicy właśnie po Bogach, po roli Religi?
Cały czas. Non stop.
Jakie to są opinie zazwyczaj?
Gdzie? Na schodach.
Jak ci ludzie mówią?
To są bardzo dobre opinie, jestem zalewany falą dobroci.
Okej, to na koniec, nad czym teraz pracujesz?
Nad niczym, obecnie nad niczym. Jeżdżę ze swoim spektaklem Jak zostać seks guru i to też mi przynosi mnóstwo satysfakcji.
Dobrze, to życzymy Ci następnej świetnej roli filmowej w tak dobrym filmie jak Bogowie. Dziękuję.